O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj takie daily, kilka tematów. Po żniwach, słoma powożona, czas na serwis, tata właśnie dmucha kabinę. Padł termostat od klimatyzacji, o w sumie już z półtora miesiąca temu. Na końcówce buraczków, raz klima działała, raz nie działała. W upałach to naprawdę uciążliwe. No i co? I działamy, tak? Tata w sumie wymienia, tak? Ja akurat działam z siewami, tata na warsztacie. Tu mamy kolejnego poszkodowanego. W Fendzie coś zaczęło delikatnie stukać przy włączonym przednim napędzie. Okazało się, że padł jeden przegub. Części będą, dzisiaj mamy co? W środę. Części miały być dzisiaj, no ale prawdopodobnie będą dopiero jutro, bo dzisiaj już kurier był z DPD. No i co? I Fendt musi wrócić do żywych. I co? I będzie dużo pracy, tak? Talerzowanie, wożenie obornika, poplony, wszystkiego masę, także czym prędzej ciągniki muszą wrócić do żywych. No i kopiemy pyrę w piątek na Trzemeszno, pierwsze auto. O, słowo wypowiedziane, że chyba dzisiaj paczki nie będzie i paczka jest, także jeszcze idziemy składać Fendta zaraz i od jutra do roboty. No toż to znalazł jakąś małą nieszczelność, gdzieś tam delikatnie faktycznie zaczekało na podsufitkę.
Tu schowane było. Tu zamknięte i tego tu tych śrubek tylnych nie szło odkręcić. Tu też szło odkręcić, a tylnych tu nie szło odkręcić.
Od spodu nie dojdzie, radyjko jest, ale no tu nie ma szans, żeby dojść od spodu.
Gdzie? Tu weź tu rękę, gdzie tu przyciśniesz.
No, zobaczcie, ładowara sobie pyka. Tutaj towarek czeka na wożenie, zaraz będziemy działać dalej. Jedną pryzmę wywiozłem tam, właśnie teraz przejeżdżam rozrzutnikiem bliżej. Ale co chciałem Wam pokazać, zobaczcie, jaka piękna już na ten moment nasza mieszanka, tutaj regenerująca glebę po buraczku ćwikłowym. To pole, gdzie sialiśmy głęboszem, APV-ką i jechaliśmy naszym no-tillerem Supero. No i tak, mamy tutaj mieszankę Top Struktura od chłopaków z Top Nasiona. Zobaczcie, facelia taka bujna, że aż się wykłada. Poplon, no już sięga właściwie po jajka, kolokwialnie mówiąc. Masy naprawdę sporo. Facelia za chwilę zacznie kwitnąć. Tutaj w składzie mamy tak, facelię, olejarkę abisyńską, rzodkiew oleistą, rzodkiew melioracyjną. Co tu jeszcze było? Słonecznik na pewno. Tych gatunków sporo, tak? O różnym, lnianka abisyjska, tak? Sporo tych gatunków o korzeniu właśnie palowym bądź wiązkowym, uzupełniającym się. Tutaj mamy olejarkę abisyńską. Także tutaj bogaty skład, no i regeneracja tej gleby, tak? No jedynym minusem jest to, że rzodkiew zaczyna kwitnąć. Będzie trzeba to za niedługi czas zlikwidować, żeby nie wydało nasion, które Będą później mogły być chwastem. Masy naprawdę sporo, mówię, no facelia, już się to wszystko zaczyna wykładać. To było wyższe, wam powiem. Jak na ten krótki okres, gdzie to rośnie, no to naprawdę nasiona petarda. No i teraz tak naprawdę dzisiaj oborniki, jutro mieszamy, przygotowujemy pola i siejemy drugą turę po zbiorze pszenic. Późno, ale zdąży urosnąć, składników będzie miało, wilgoci tam, gdzie właśnie te poplony będą siane, czyli po pszenicy, jak została słoma, sieczka, gleba przykryta, osłonięta, mamy sporo, wschody powinny być fajne. Tutaj wilgoci na pewno już nie ma nic, jest to wypite, że tak powiem, do zera, ale cieszy oko, tak? Udany poplon bardzo cieszy oko. Tutaj to zastąpi nam jakąś tam część dawki obornika na pewno, tak? Masy damy sporo. Za tydzień, w czwartek ma być, teraz jakby upał, dzisiaj mamy poniedziałek, w czwartek ma być upał, facelia na pewno zakwitnie, więc zrobi się nam tutaj kolorowo. Na razie kwitnie rzodkiew, no i co? I tak to wygląda. Rzodkieweczka, zobaczcie jaki korzeń. Są warunki, korzeń może penetrować, wyrwało się tyle. Może znajdziemy tutaj rzodkiew melioracyjną akurat. Nie wiem, która to będzie. Ciężko trafić. To jest zwykła wszystko. Ale melioracyjna też tutaj jest. No, zobaczcie jaki korzonek. Coś pięknego, super. Jedno z głowy, to lecimy z następnym. Zobaczcie, wapienko się rzuca po 3 tony magnezowego na hektar. Świeża dzierżawa. Generalnie pszenica była posiana. Nie było źle, ale było widać place, miejsca takie właśnie, gdzie jakiś tam kwasek jest na pewno. Przed wapnowaniem wczoraj pobrałem tutaj próbki do analizy. No i to wapno to idzie tak w ciemno, no wyniki będą pewnie za 4 do 6 tygodni, ale trzeba działać już teraz. Tutaj widzicie w koło nawet peżowina, gdzieś tam jakieś teraz jakby żysko ścięte, to chodki, klocki wychodzą. No i co? I sypiemy i działamy, żeby to pH było uregulowane, bo uregulowane pH to podstawa, to prawidłowe przyswajanie fosforu, potasu, fosforu przede wszystkim, azotu, no wszystkich składników, tak? To jest najtańszy zabieg, który najwięcej może zdziałać, jeśli faktycznie pH mamy skopane. Rozrzutniczek w akcji. Za dużo sobie naładowałem, bo pewnie no, z 12 ton, może 14 tutaj na działkę przywiozłem, nie chciał mi ruszyć. Musiałem mocniej bujnąć hydrauliką i lekko mocniej otworzyć klapę i teraz dopiero idzie, no już tam gdzieś mam wypraktykowane mniej więcej jak to ma iść. No i co? I idzie wapienko, pójdzie talerzowa na głęboko, też tutaj nierówności, więc pod jakimś skosem. I co? Tutaj jechaliśmy z poprzednim tym, tutaj taki klinik mamy. No i myślę, że za 4-5 tygodni pójdzie tutaj jeszcze kurzaczek nasz, także Jakiś tam odstęp zachowamy. No i działamy. Nie ma przystojów. Godzina, jest dzisiaj czwartek, godzina 17 chyba. Jeszcze mam pół tira do wywiezienia, także elegancio. Kolejna dostawa wapna na ten sezon. Tym razem na działki po tych likwidowanych krzaczkach. Tam wiadomo, zmulczowane sporo masy. No i generalnie kora, iglak z natury jest kwaśny i tam pójdzie po 5 ton kujawitu. Także działamy, tutaj deszczownia rozwinięta. Nie w ziemniaki, bo one już kończą wegetację, ale w buraczki, także cały czas, cały czas robota. Godzina 7, nie wiem, 15, 20.
Witam Was, nagram Wam tu krótki urywek dzisiejszej akcji. Zwozimy słomę na fermę, jak co roku zresztą. Lawetka pronarka, druga lawetka, nowa Valtra, tata mój za sterami. Ja tu w dżejce ładnie już sobie na kubki, jak widać, pozwoziłem. I teraz co, ładujemy. Tata leci na fermę, tam rozładują i wymiana słoma za obornik leci. I cały czas coś robimy.